Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. 18 czerwca byliśmy świadkami niesamowitej tragedii. Katastrofy Batyskawu Tytan. Produkowany przez firmę Oceangate, batyska wód podwodna z pięcioma osobami na pokładzie, właściwie wewnątrz, uległ zniszczeniu na skutek implozji 4 km pod powierzchnią oceanu. W Batyskafie, oprócz czterech przebogatych ludzi tego świata, z różnych kontynentów, był konstruktor, twórca tego Batyskafu, Stockton Rush. Ostrzegano go, że Batyskaf jest w sposób błędny skonstruowany że nie można łączyć materiału, jakim jest Tytan, z włóknem węglowym. To były dwie półkule z tytanu połączone przez taki pas włókna węglowego. 40 specjalistów chciało dobrze radzić Stocktonowi Raszowi, ale on powiedział, śmiejąc się z nich, jestem skrajnym libertarianinem i nie uznaję niepotrzebnych ograniczeń, zasad, norm. Nie dał sobie powiedzieć. Moi kochani, jest takie powiedzenie, że pycha kroczy przed upadkiem. Dlaczego o tym mówię? Bo dzisiaj Jezus daje receptę na szczęśliwe życie. I właśnie tą receptą jest pokora. Ale jeszcze chcę wrócić do tej tragedii Batyskafu Tytan, bo to jest też jakiś znak, jest to bardzo znamienne, że ponad 100 lat po tragedii Titanika ludzie się niczego nie nauczyli. Przecież... Mówiono wtedy głośno, że konstruktorzy Titanica na bursie statku umieścili napis, że nawet Bóg go nie jest w stanie zatopić. Kiedy Titanic wypływał z portu, mały chłopczyk w rozmowie z jakąś dziennikarką, to było w kwietniu 1912 roku, w, w porcie South, Southampton, mówi: Proszę pani, ten statek jest tak mocny, że nawet Bóg go nie zatopi. Kapitalnie też to przedstawił reżyser tego melodramatu Titanic. Tam pokazana pokazane takie sceny, że konstruktor statku, który uczestniczył w rejsie, schodził co chwilę do kotłowni i kazał przykładać do kotłów, żeby udowodnić, że to jest nie tylko największy kolos na falach oceanu największy statek, parowiec, ale także najszybszy. I to się okazało jego zgubą. I teraz, po ponad 100 latach, Popełniamy podobny błąd, moi kochani, pycha kroczy przed upadkiem. Kiedyś czytałem taką anegdotę do lekarza psi staruszka, bardzo elegancka pani, która wstydzi się używać laski. Lekarz mówi tak: Proszę Pani, niech pani uważa, bo pani w sposób dosłowny wciela w życie to powiedzenie, że pycha kroczy przed upadkiem. Jeśli Odczuwasz niepokój serca. Jeśli czujesz się źle z tym, że jest w tobie za dużo lęku, jakaś ciemność, jakieś cienie padają na twoją duszę, to właśnie dla ciebie jest dzisiejsza Ewangelia. Jezus daje receptę na szczęśliwe życie. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Nie pycha, nie ambicje. Nie przykładanie do kotłów, nie chęć udowodnienia, że jestem najlepszy i z nikim się nie liczę. Tak jak niektórzy, co stało się w ich życiu przyczyną tragedii, tą tragedię ściągnęli na inne osoby, nawet na tysiące osób. Pokora. Moi kochani, dla mnie takim przykładem właśnie prawdziwej, zdrowej pokory jest postać no, kapitalna, niesamowita. Kardynała Adama Kozłowieckiego, jezuita, który z niejednego pieca w tym świecie jadał, no, jako młody człowiek był więźniem, dachał. Potem został misjonarzem w Zambii, arcybiskupem lusaki, sam opuścił to stanowisko i Ojciec Święty, gdy Adam Kozłowiecki miał 87 lat, mianuje go kardynałem. Ten to przyjął z zażenowaniem i mówi, musiałem się uczyć bycia jezuitą, potem musiałem się uczyć być biskupem. Na starość przyszło mi uczyć się bycia kardynałem. Między Janem Pawłem II a Adamem Kozłowieckim trwała serdeczna przyjaźń. I pewnego razu papież Jan Paweł II pyta, Adamie, powiedz mi, jak ty to robisz? Przeżyłeś dachał, Potem trudy dżungli afrykańskiej a jest w tobie radość jak u małego dziecka". I wtedy Adam Kozłowiecki, kardynał, się uśmiecha i mówi to jest tak, Dachau to nie żaden obóz koncentracyjny, tylko w czasy, jakie zafundował mi niejaki Adolf Hitler. To właśnie tam w Dachau zdobyłem hart ducha, który pozwolił mi przetrwać w afrykańskiej dżungli. A poza tym to niedobre uczynki są najważniejsze, ale wdzięczność Bogu. Każdego dnia dziękuję Bogu i jestem wdzięczny za każdy nowy dzień. Moi kochani ksiądz kardynał Adam Kozłowiecki umiera jako wikariusz na parafii w Pundę, ciężko się wymawia, w Zambii. Przez 7 lat ostatnich lat swego życia był zwykłym wikariuszem. Pisze list do Ojca Świętego z tamtej parafii i mówi: Bardzo proszę, Ojcze Święty, o przesłanie błogosławieństwa dla mojego proboszcza Jana i dla mnie, Jego wikariusza. Moi drodzy, prawdziwa pokora, cichość serca. I właśnie to daje ukojenie. Znajdziecie ukojenie dla dusz Waszych. Już same te słowa Pana Jezusa brzmią. Niesamowicie. Znajdę ukojenie, jeśli porzucę pychę, fałszywe ambicje i, jak ciche dziecko, pozwolę, by objęły mnie ramiona Boga. To jest najlepsza recepta na szczęśliwe życie. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Wakacyjne drogi przywiodły mnie i księdza Piotra. Do klasztoru St. Paul w Karyntii. Jest to klasztor benedyktyński. To kazanie mówię w kwiatkach, dlatego, że w brokach klasztornych trudno było znaleźć dobrze naświetlone miejsce, żeby nasz realizator mógł zrealizować ten film. Jest tu ksiądz Maciej, który został benedyktynem, już drugi rok rozpoczyna w klasztorze. Odnalazł powołanie w powołaniu, chce zostać zakonnikiem. Modlimy się za niego, żeby wytrwał. Miejsce wspaniałe do modlitwy, do skupienia i do odpoczynku. Życzę wszystkim Wam równie obocznego odpoczynku, bo tylko ten dobrze wypocznie, to potrafi łączyć przyjemne z pożytecznym. Wypoczynek, modlitwę, bycie z bliźnimi. Do powiedzenia będą po wakacjach. Teraz można korzystać z tych, które już są, a jest ich bardzo wiele. Myślę, że jest do czego wracać. Pojawiła się również nowa nasza produkcja. Kościół grecko-rzymskim świecie, między innymi szorty, gdzie książkami żółtaszek wydobywa z Ewangelii jakieś jedno słowo, czy z czytań szalnych, słowo ze słownika greckiego i stara się je przedstawić właśnie w kontekście Ewangelii. Warto tego posłuchać. Korzystajmy z tego, co jest nam dane, żebyśmy lepiej rozumieli Słowo Boże.